Uwaga, wchodzę.
Hej, czekaj. Nie idź aż tak głęboko. Jeśli ktoś tu będzie poza rekinem, to wiesz. Robimy retreat.
Okej, ja przy okazji napiję się może Sprite'a. Albo nie. Co ty robisz?
Próbuję go zwabić. Halo! Rekin słucha w ogóle, czy nie?
Nie wiem.
Ty nie wychylaj się.
A jest tam.
Idzie! Hej! Chodź tu!
Cip, cip, cip.
Chodź tu!
Kici, kici.
Tu są działka! On jest przy tych działkach. Nie ma tutaj za wiele. Ej, wracaj!
No.
Chodź tu!
No, cip, cip.
Nie, retreat!
Tam jest dużo złomu.
Serio?
A nie, jest silnik, jest silnik, nieważne.
Aha. Ej, mu- kurde. To już wymaga ryzyka. Ale mógłbym wrócić, wyłączyć działko, ty byś zebrał silnik i uciekał. On tu łazi, ale nie ciągle, jak widzisz, w odstępach czasowych. I nawet nie zwraca na nas uwagi.
Boję się.
To co, mam to zrobić? Mogę?
Mm. Nie wiem, jak chcesz.
Masz w razie co. Jak coś, to jest ósma. Kurde, rekin tam był.
No wiem, masz, ja nie umiem.
Serio? Czekaj.
Cip, cip, cip. Aaaa!
Mamy go! Mamy go! Dobra, to masz łopatę.
Uuuu.
Ej, ile masz H P?
Mało.
Zamykaj!
Okej.
Haha!
<laughs> Polowanie się udało.
Woo!
Jezus, myślałem, że mnie uderzysz.
X D.
Ja się muszę napić Sprite'a.
Uuu. U. Masz. Teraz ty masz być tym odważny. <laughs> Jak to najbardziej leniwy? Zabiłem rekina. Kurde.
Jesteś najbardziej leniwy i most profitable równocześnie.
Ja? O, to dobrze.
<laughs> No tak.
O, okej. Jakim cudem mogę być tym i tym? What?
sto trzydzieści osiem, jeszcze dwieście potrzebujemy.
A, sto trzydzieści osiem.
Bum, bum. sto osiemdziesiąt.
Czekaj. Nie skanuję wszystkiego mi. dwieście trzydzieści osiem.
Okej.
trzysta cztery.
No to jeszcze... Okej, okej. Eee, Okej, okej. I zeskanuj teraz sto.
E, nie mogę. O, trzysta czterdzieści.
Okej, to możemy sprzedawać.
Nie! O Jezus, zawał, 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 zawał.
Smacznego. Jeszcze w końcu się...
Hmm?
Ale wiedziałem, smacznego. Jakim cudem jesteś most profitable, skoro nic nie zrobiłem, tylko spałeś?
Dzięki. To powtórz.
<laughs>
Halo, powtórz.
O Jezu. Jakim cudem jesteś...
Halo.
Jakim jesteś, jakim cudem jesteś ten most profitable, kiedy ty tylko siedziałeś przy komputerku?
Może dlatego, że ciągle pomagałem ci. No można spróbować na, tyta na Tytanie, bo jeszcze tam kasy mamy na kwotę w razie co.
Okej, chcesz zostać w statku, czy...
Hmm.
Bo ja prawdopodobnie umrę.
Pierwsza przygoda. Aha.
Jesteś dzielny w walkach?
Mogę...
<laughs>
Czasami.
Meanwhile.
A kurde, rekin tam był.
No wiem, masz, ja nie umiem.
No to byś musiał być dzielny w tym. <laughs>
Heh.
He, kurde. Mm-hmm. Uuu, prawie go załatwił. Nie. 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 O Jezu, bił. A, on bił, dobra. Czekaj, co? O nie. Czy on... On zginął przez robaka. Wow. <laughs> Pierwsza przygoda.
Bo ja prawdopodobnie umrę. Prawdopodobnie umrę.
Przygoda.
Umrę.
Super. Rozumiem. Przepowiednia się sprawdziła. Tutaj zginę.
Umrę.
Tak. Zginął. Szybko. Bardzo szybko. <laughs> Dzięki. Um, no. <laughs>
Mogę wytłumaczyć.
Okej. Kurde, głupi robak.
Super.
<laughs> Ale ma tam, ma tam duży obraz, niech się wróci.
No cóż.
Ma tam duży obraz.
Tutaj wolę nie ryzykować.
Ma tam duży obraz. Duży obraz.
Miałem walkę z takim tym robakiem, który wchodził na sufit. On nie...
Właśnie wiem i jakim cudem on cię trafił, to ja nie wiem.
On spadł i mi wszedł na głowę nagle. A ja go biłem kilka razy, ale spudłowałem.
Prezent mogę otworzyć.
Uj, oj, oj, możesz. Tytan jest Eclipsed. O!
E, ten pilot co?
To jest, on nie jest warty nic. Co? Serio? Dobra, daj mi to, daj mi to.
R, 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 R.
On tylko jest do tego? Serio? Serio? <laughs> No ale idąc do Tytana możemy zginąć.
Wiem. W ogóle tam był obraz, ja zostawiłem obraz na górze.
Kurde. Ja właśnie tak myślałem, iść po ciebie, ale pomyślałem nie, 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 nie. Nie, nie.
I...
Hello there. Kronikarz jeden.
Mm. Mm. O Jezu. Dlaczego to musiał być pająk? O.
Skubany, co ty zrobiłeś?
Otóż tak, dostałem Big Bolta. Dostałem... E, dostałem kluczyk i dostałem zawału.
Hmm.
<laughs> Okej.
Wiesz ty co?
<laughs> Czyli to tak działa. No. No, będzie trzeba zebrać przynajmniej po dwieście z każdej planety.
Okej. Lecimy.
<laughs>
Przestać? Czy ty możesz przestać?
O rany, no piękne to było.
Przecież idę, teraz, idę teraz po łopatę, idę teraz po łopatę i ciebie nią uderzę.
Nie, weź ty się ogarnij, ja nie krzywdzę cię tym przynajmniej.
<laughs>
Kurde. <laughs>
Nope, nope, nope.
Okej. Ja. Biurowa praca, be like. T dwa. O nie.
Wait, o nie!
Robisz? Ty głupi jesteś czy głupi? Miałem złom, miałem łopatę, miałem latarkę.
Przepraszam. E, myślałem, że to zagrożenie, które... Ja.
To był robaczek.
<laughs> Dobra. Następnym razem będę analizował. Dobra, ja po to wrócę zatem.
Następnym razem, następnym razem będę robił... Patrz, patrz, patrz! Następnym razem, jak będę potrzebował teleportu, to będę robił tak.
No bo... No. No właśnie, nie daliśmy sygnału żadnego. Ja...
A nie, on tylko tylko
Trzeci ul.
O, <laughs> ile wart?
To co? Pewnie tyle samo. To co z wyja...
Ulujemy?
To co z tym podróżą naszą? Robimy to czy jak? <laughs> Hehehe.
Okej, ja na razie pójdę po najdalszy ul. Potem pośrednio najdal...
Zamknę drzwi, a dać, a one uciekną? A one uciekną, jak zamknę przed nimi drzwi? To one odlecą stąd?
Nie wiem. Nie wiem.
Kurde. Dobra! Have fun! <laughs>
<laughs> Czyli trzeci ul gdzie jest?
Tam dalej, jeszcze dalej idziesz, ale tą drogą co ja, po prawo i tam widać ul. Znaczy na lewo najpierw, potem tym i wiadomo, znajdziesz. X D. Trzy ule pod rząd. What? Gdzie on poszedł? Eee. E? O! Halo? Halo? Kronikasz? Widzisz?
No.
Tu jest ten ul.
Tak, opracowywuję plan.
Dobra, to ja idę do statku.
<laughs>
X D. Nie ma to jak zdobyć trzy ule. <laughs> Oho, dobra, <laughs> zaczyna się! O Jezu, dobra! Eee, zamknąć drzwi muszę. Pamiętać o zamknięciu drzwi.
Dawaj.
Które mnie przestały gonić?
E? O! A to ci niespodzianka. Dobra, to ja pójdę po drugi może.
Okej, pierwszy ul. Nie, nie, ja jestem, <laughs> jestem specjalistą.
O rany, dobra.
A nie mam dobrego wyrobionego zamykania drzwi.
Dobra. Nawyk zamykania drzwi, dokładnie. Hehe. Hehe. <laughs> E, no to mamy, proszę.
Gdzie był drugi ul?
Pamiętaj, idź bardziej... No tak, tak. Dobra. Ul number two. Robi podejście, dobra, jest. <laughs>
<laughs>
Ten twój krzyk, ale co teraz? One tu są. O, o. Czekaj.
Najwyżej mnie te... <gasps> Mam pomysł! O mój Boże, jestem geniuszem! A nie, nieważne, nie jestem geniuszem, bo jak teleportujesz, to rzeczy tracisz, okej.
Można... Nie, bo mogłeś odbiec.
Nieważne.
<laughs> Mogłeś odbiec, uciec po prostu gdzieś, jak cię gonią, ja cię teleportuję. O nie!
Uciekły.
Okej. Okay.
Okej, jeszcze jeden ul.
Okej, <laughs> dawaj. O nie!
Czemu ja to pszczoły słyszę?
Chmara jest po lewej ode, ode mnie. A chmara ciągle tu le, le lata gdzieś.
Okej, mam flashbang, ogłuszej. <laughs>
Dobra, biegnij daleko, niech cię pogonią, ja teleportuję cię.
Nie gonią mnie.
Dobra, bierz ostatni ul może? O, o, one tu są. A? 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 A?
O nie! O no!
No nie!
O no, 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 no. Ej! Gdzie jest twoje ciało? No tutaj. <laughs>
<laughs>
Wszystko za kompanii.
Ale one tam są chyba. One są w środku. One są w środku.
Co ja mam zrobić?
<laughs> O nie. O nie. <laughs> Nie. One szukały ula. One nie opuszczą ula. Nie. Eee, a co jakby on zginął, ale ten... Kronikarz!
Co ja mam zrobić?
Kronikarz! Zbierz rzeczy! Zbierz rzeczy! Zbierz dwa ule. Trzeci odstaw i wtedy. Może wtedy się to zaliczy? Tak to działa, no nie? Jak położysz ul. A, nie mam jak się z nim skontaktować. Kurde. <laughs>
Kurde.
Łazi tak z moim ciałem. <laughs>
Tyle to był chyba błąd.
Nie!
Chyba nie dożyjemy tego ostatniego dnia.
Nie! Nie, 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 nie! Kurde!
<laughs>
Emergency call. E, o nie. E, e, e. Hop. Emergency call! Mam nadzieję, że tak to działa, nie? Dobra, chwila. E, e.
Ale mam plan.
Ej.
Chociaż nie wiem, czy zadziała. Ale mam plan. <laughs> Tam zapomniałem.
Halo!
Yy... Yy.
Halo! Mam plan! Zbierz trzy ule, zgiń, ale one się powinny zaliczyć, no nie?
Ale, z, ale złom stracimy chyba.
Jak stracimy złom?
Ale złom...
O, o! O, o!
To był Lewiatan!
<laughs> Okej. A, stracimy wszystko, aha. No tak. Aha. Nie!
<laughs> Okej, zaczynamy od nowa kompanię.
<laughs> O nie.
Nie.
To był najgorszy plan jednak. W mojej głowie wydawało się takie piękne, ale dobra. Nie!
Nie.
Nie. Przynajmniej nie będę musiał za ciebie płacić. What? Znak! Wait, co? Aha, nie położyłem znak. Aha, aha. No cóż, mój błąd też się zdarzył. Pięknie.
A nie, jest! Dobra, jest, jest.
Pozdrawiam, mam plan.
Ha, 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 ty kurde!
Robimy bitwę na łop... Robimy bitwę na łopaty.
Ja mam znak.
A.
Ja mam znak z napisem stop. <laughs> Kupujesz?
Hmm? No czy ty możesz nie? Staram się coś kupić. Może?
<laughs> Zrób speedrun. <laughs>
No.
O, coś ty zrobił.
<laughs>
Czekaj, gdzie jest? A, ty to sprzedałeś? Ukryłeś? Co ty z tym zrobiłeś?
Ukryłem. Eee, będziemy musieli kupić łopatę, bo nas nie stać na nią.
To będziemy musieli?
Kupić łopatę, bo nie stać nas na nią.
Jak kupić łopatę, bo nie stać? O co ci chodzi?
No kupić łopatę, bo nie mam. Na bitwę.
A, ale po... <laughs> źle, ale ty źle powiedziałeś. <laughs> Kupić łopatę, bo nie stać nas na nią.
Co?
<laughs> Jak kupimy, jak nas nie stać?
A! A! <laughs> Okej.
<laughs> Mądry jesteś. <laughs> Brawo! <laughs> Co to jest?
Idź. Wentuj.
Ej, co tam jest?
Pozwiedzamy sobie przed bitwą.
Ała! Super!
<laughs>
Spadłem!
Brawo.
Mam krytyczny!
A wiesz, że jest coś takiego jak klimp, jak spojrzysz na drabinę pod innym kątem?
No okej, teraz ty też potrzebujesz mieć krytyczny, jeśli chcesz fair walki. Słyszysz?
Kupuję sobie... Słyszę, masz.
Krytyczny muszę zrobić. Powiedz, kiedy masz krytyczny.
Masz, skoczę! No masz, kurde, ty, ty czy mnie słuchasz w ogóle?
<laughs> No, krótkofalówkę, no. I?
No, idę po łopatę.
Ale jak potrzebujesz krytycznego damage'a.
Nie jestem głuchy, Boże jedyny.
Teraz tam nie skoczę, bo już mnie raz uderzyłeś. Chciałem tam skoczyć, a ty mnie zacząłeś bić.
Nie musi. Istnieje coś takiego jak drabina. Tada!
<laughs>
Widzisz? Powiedz, kiedy masz krytyczny, no. Drugi raz uderzam. <laughs> Nie. O Boże. Z tobą nie mogę wejść na drabinę. <laughs> Um. Papa, przyjacielu. Tak pada. Halo, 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 czekaj, czekaj. Halo, czekaj, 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 czekaj.
We love the company. Halo, halo, czekaj, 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 halo, halo, czekaj, czekaj, halo, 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 czekaj, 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 czekaj.
Dobrze. <laughs> Skończyłeś?
Welcome to your first.
Halo, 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 czekaj, czekaj.
Dobra. No więc tak. E, to chyba będzie na tyle. <laughs> To nie?
Halo, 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 czekaj, czekaj, czekaj.
E, masz jakieś wnioski? <laughs>
Nie wiem. Goldfish, poczekaj.
To. To.
Złota rybka. Złota rybka!
To. X D.
Złota rybka! Kosztowała pięćdziesiąt dolców.
Wow. Wow.
<laughs>
I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own.